Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Jakby kontynuując temat siarki, która jest takim pewnego rodzaju niezbędnikiem w naszym, w naszym domu. Wspominałem o M S M, o M M, M M S, o D M S O, prawda? Takie rzeczy, które no, bardzo wiele przypadłości, praktycznie każdą w sposób ujęty, używając tych, że sobie doskonale poradzimy z, praktycznie z większością, jeśli nie z każdą przypadłością, która do nas trafiła. Ale jeszcze parę takich podpowiedzi. Otóż nie mam tutaj w tej chwili ze sobą również kąpieli siarkowej, ale za to mam coś takiego jak kąpiel sól siarkową, sól siarkową do kąpieli. To jest coś, co jest takim niezbędnikiem, który dostarcza siarkę z zewnątrz, robi, robi porządek z tym czymś, tymi patogenami, które gdzieś tam na zewnątrz, na zewnątrz się tam do nas dorwały w sposób umiejętny, znaczy, że nie wykańcza nam organizmu w taki sposób, jak na przykład zbyt częste dezynfekcje rąk, zbyt częste noszenie rękawiczek gumowych, prawda, lateksowych, jakichś jeszcze bez talku na przykład w środku, powodują, że cały mikrobiom, który mamy naturalnie tutaj obronny na, na, na dłoniach czy na ciele, zostaje zniszczony, więc tego siarka tutaj nie zrobi, ona wręcz wesprze, aby ten mikrobiom został odbudowany. No to jest, mówię, kąpiel siarkowa jedno, sól siarkowa to jest drugie. I to, co się bardzo często powtarza, co zauważyliśmy, kiedy są duże problemy z włosami, prawda, swędzenia, łupieże i tak dalej, one są wynikiem tego, że trzeba również dać od środka i siarkę, ale nie tylko, bo krzem, ziemię okrzemkową, parę jeszcze takich wzmocnień niezwykle istotnych, ale kluczem bardzo często do tego, abyśmy zrobili porządek dosyć szybko z włosami, żeby te, te nadmierne wypadanie, prawda, te swędzenie, jakieś tam atopowe zapalenia często we włosach się pojawiające, czy, czy generalnie jakieś takie, nie, no nie czujemy, że te, te z tymi włosami, z tą skórą we włosach jest coś nie tak, to jest bardzo fajna taka maseczka siarkowa, rewelacyjne tutaj roboty załatwia. Przy czym dorzucę jeszcze jedną, siarczan magnezu, siarczan magnezu czy sole siarczanowo-magnezowe, to są te, które również można używać i od środka, i od zewnątrz. No, siarczan magnezu, głównie sól Epsom w sytuacji, kiedy mamy powiedzmy problem z wypróżnianiem, no to wiadomo, że wtedy trzeba się w jakiś sposób wesprzeć. Poza tym, że trzeba psychosomatykę poprawić, ale tak jak mówię, również siarczan magnezu też jest dobrym rozwiązaniem do używania do włosów. Czyli tak jak mówię, kąpiel siarkowa, siarkowa, której tu w tej chwili nie, nie mam pod ręką, sól siarkowa do kąpieli, siarczan magnezu, prawda, chlorek magnezu również do włosów może być używany, że nie wspomnę o kąpieli oczywiście, ale tam chodzi o bardziej siarczan magnezu, kiedy siarka ma tą robotę zrobić. No i taka maseczka typowo siarkowa nakłada się tam ileś czasu się trzyma, spłukuje, bardzo fajne efekty robi. Tych wiele stworków niewłaściwych, które są gdzieś, niweluje nam, mało tego, ona wchłania się tam fajnie się wsącza, tą choineczkę poprawia włosów, wchodzi w skórę, te struktury tam przy tych cebulkach, prawda, i nie tylko, i tam fajnie też remontuje, ustawia właściwe parametry.
Cóż mogę dodać? Szymon Spolankiewicz, najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u i my, doktor kreska zdrowie kropka p l, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Zatem wszystkiego najlepszego, baw się dobrze z siarką.